Ponieważ dużo, dużo meczy się rozgrywa, to te tempo też nie jest zawsze tak super najwyższe i widzieliśmy też, że dużo meczy też jest na styku, gdzie każda bramka decyduje i to jest podstawą, żeby no, wtedy iść na kontraatak.
Analizę jeszcze przyjdzie czas naturalnie, natomiast nawet biorąc, jak sobie odtwarzam wasze wypowiedzi, bardzo narzekaliście po meczu z Niemcami, na siebie sami byliście źli. Dzisiaj też jesteście źli po meczu z Duńczykami. To są dwa mecze. Dwa mecze, horrory szczęśliwe, bo mówiliście też o szczęściu. W jakim miejscu jesteście jako drużyna? Trochę może takie, wiesz, ostre pytanie.
W ostatniej 16 jesteśmy.
<laughs> Ja wiem, ale...
No, oczywiście jest to tak, że wszystkie mecze oprócz z Arabią Saudyjską mogły też na odwrót się zakończyć, dlatego wiedzieliśmy o tym doskonale przed turniejem, że ta grupa nasza jest bardzo wyrównana i bardzo, bardzo silna. Jednak też nie do porównania z innymi grupami.
Jak się czujesz jako ten człowiek, który zbiera komplementy? Bo akurat o tobie mówimy w pozytywnych bardzo barwach, natomiast no nie o wszystkich. Nie będę teraz jeszcze też przed analizą, przed tym meczem, bo możemy być jeszcze mistrzami świata, więc...
To mnie na razie nie interesuje, bo mamy problemy w składzie, mamy zawodników skontuzjowanych.
Ale ty jak co, dobrze się... Aha.
Krzysiek Lijewski no, od dwóch meczy nie mógł wystąpić teraz. Kolejna kontuzja.
No wiesz, że się mówi, nieszczęście jednego w sporcie jest paradoksalnie szczęściem drugiego. No tak samo mówię, że jeszcze dojdzie...
Tak, no, tak można powiedzieć, ale tutaj w takim długim turnieju jesteśmy drużyną i potrzebujemy wszystkich i też dwóch albo trzech zawodników na pozycji. No jak jeden tutaj nie może wystąpić, no to jest osłabienie dla drużyny i no zbyt, zbyt duże obciążenie dla reszty oczywiście wtedy.
Ta sytuacja z kontuzjami nie przytłoczy was, bo tak na razie mówimy cały czas o kontuzjach, nie widzę takiej, wiesz... Ja pewnie Szwedzi nie będą mówili o kontuzjach, tylko powiedzą, kurczę, musimy wreszcie się odmienić z Polakami.
Że to Szwedów nie interesuje, to jest jasne. Nas to oczywiście interesuje i tak jak już powiedziałem, musimy zobaczyć, kto jutro będzie mógł wystąpić.
Ale bez względu na to, kto, nawet siódemkę musicie wygrać.